Jeszcze raz drogi. No tu pan w budżecie tych dróg kilka uwzględnił, w tym w Szczawinie z dochodami 50 tysięcy tylko od gminy Szczawin. W gminie Gostynin droga w Sierakowie, bardzo potrzebna. Tam są trzy drogi w Sierakowie akurat. Nie wiem nawet która. Wszystkie są potrzebne. Panie starosto, a co z drogami pozostałymi? Co Bolesławów Zwoleń? Fatalne. Co z drogą Lucień Biała? Jechałem wczoraj. Ona już się rozjechała, prawie do rzeki tam w niektórych miejscach. No jeżdżą ciężkie sprzęty, ludzie się budują. Wizytówka naszego powiatu. Piękne jeziora, a droga jest na poligonie. Co z drogą Solec-Rembów? Co z drogą Solec-Wrząca? Panie starosto, drogi zarządzie, no postarajcie się zainwestować w te drogi więcej.
Z tej wprowadzonej inwestycji Józefów Szczawin Kościelny cieszę się niezmiernie, że jest wprowadzona, ale tylko dzięki naszej pani wójt i gminie Szczawin Kościelny, która przekazała 50 tysięcy na tą chwilę. Państwo, nie wiem z jakiego powodu, żadnych środków na ten cel nie przeznaczyliście. Poza tym mam jedno pytanie w takim razie, no bo tych inwestycji, jak mój przedmówca powiedział, drogowych jest potrzebnych i dużo. Na tą chwilę bym zapytała pana starostę, ile wniosków państwo złożyliście o dofinansowanie na drogi, na inwestycje drogowe w powiecie? No bo to jest ważne. Teraz musimy postawić na pozyskiwanie środków. Wiemy, że sytuacja jest trudna, ale jak nie będziemy starać się i szukać tych środków, to my tych dróg nigdy nie zrobimy. Dlatego no prośba gorąca.
Dziękuję. Chwileczkę. Pan starosta, jeszcze czy pan Warach jeszcze chciałby słowo?
Może to jeszcze drogi panie radny, tych odcinków dróg na całym powiecie naprawdę jest bardzo dużo. Z 340 wszystkich kilometrów podejrzewam, że 200 powinniśmy zrobić jak najszybciej. I staramy się. To, co przyjmujemy w budżecie, to jest plan. To jest to, co pozwala nam spiąć ten budżet. Bo proszę pamiętać, tamten rok, jeszcze wcześniejszy, mieliśmy po jednej drodze. W tym roku ile wykonaliśmy odcinków dróg? Wchodziły sukcesywnie do planu pracy zarządu czy rady. Kolejne. I cały czas intensywnie pracujemy, składamy wnioski o to, żeby dostać dofinansowanie. Nie wszystko jest na dzień dzisiejszy w uchwale budżetowej. Co do wniosków składanych na drogi lokalne, no my składamy, niech tylko nam w końcu dadzą. Jeżeli rozdaje się schematem nie bardzo dla nas zrozumiałym, no to na żadną drogę nie dostaniemy tego dofinansowania. Wnioski za każdym razem idą. Czy to jest Fundusz Dróg Samorządowych, czy Fundusz Inwestycji Lokalnych. My ze swojej strony robimy wszystko.
Przygotowujemy dokumentację, składamy wnioski. Niech tylko nam dadzą szansę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę jeszcze ktoś w dyskusji. Pan radny Paweł.
Ja chciałem troszeczkę poszerzyć to, co pani radna powiedziała. No w końcu chciałbym się dowiedzieć, ile tych wniosków. 15, 100, 2, 3, to raz. Sprawa druga. My tutaj no chyba wyżej PMK nie podskoczymy z takim budżetem, jeżeli chodzi o finansowanie dróg. No jedynym, co możemy zrobić, to umiejętnie poszukać tych środków z zewnątrz, tak jak to pozyskują inne no, samorządy. No przecież no wystarczy kliknąć w internet, ten samorząd 8 milionów, ten 15, jeden nawet 22, co od razu mieście w odznówkę. No jestem ciekawy, no właśnie, a może zatrudnić kogoś, no ciągle to powtarzam od chyba 6 lat. Kto do diabła u nas jest w tym samorządzie odpowiedzialny za pozyskiwanie takich środków i sporządzanie wniosków? Może się nie nadaje, ja nie wiem. Ja na dyrektora się nie nadaję przecież szkoły, to ja to wiem. A więc jestem nauczycielem. Proszę.
Dziękuję.
A może zatrudnić na pół roku, nie wiem, kogoś, jakiegoś fachowca, tak? Niech to odpowiednio sporządzi. Ja rozumiem, że składam 10, 5 czy 6 odrzucili, 4 mamy, tak? No ale to trzeba robić. A tak to ja nie wiem, czy Państwo złożyliście 2, 3, 15 wniosków. No tego nie wiem. Ale w stosunku do innych samorządów my naprawdę pozyskujemy mało.
Czy ktoś jeszcze?
Tak, ja się muszę odwołać tych wniosków, dlatego że dużo by mówić o tych wnioskach składanych do wojewody, do rządu de facto.
Radny Augustyniak, proszę bardzo.
I taka sytuacja, panie radny powiatu siedleckiego, gdzie starosta spokrewniony, syn rodzony byłego ministra energii złożył 8 wniosków, bo pod wnioskami się podpisuje starosta, i 8 dostał. Powiat gostyniński złożył jeden wniosek na DPS, inwestycja szczególnie ważna, Leos między innymi, i nawet środków nie dostał. Pozostałe gminy powiatu gostyńskiego, Szczawin Kościelny złożyło jeden wniosek, Pacyna złożyła wniosek, Saniki bodajże dwa. Zero efektu. I tak wygląda właśnie dofinansowanie z rządowych programów. Odnośnie FOGR-u, mam taką informację, jakie wnioski zostały składane z dokładnym opisem dróg. Odnośnie FOGR-u, czyli program marszałkowski, jest złożony wniosek Sieraków, Sieraków Wielki. W prawo, jedziemy do Sierakowa, przed zakrętem w prawo skręcamy i to jest ten odcinek drogi. Z tym, że tam maksymalna kwota z FOGR-u jest do pozyskania 250 tysięcy, no i tak to wygląda.
Odnośnie Funduszu Dróg Samorządowych są złożone dwa wnioski, bo na dwa tylko można było wnioskować. Rządzący zmienili zasady tego programu. Gminy mogą tylko już jeden wniosek złożyć, powiaty na szczęście dwa, aczkolwiek chyba w poprzedniej edycji było trzy. I tam są inwestycje, budowa drogi 1439W, Kamieniec Krzeszewy, gmina Pacyna i Szczawin Kościelny i droga powiatowa numer 1454W, Saniki Słubice. I to dotyczy tych dróg. Natomiast w kontekście dróg ogólnie gminy Gostynin bardzo dobra współpraca z samorządem. Na każdym byłem na trzech odbiorach w poprzednim roku. Na każdym odbiorze ta współpraca jest chwalona. I starosta z wójtem bardzo dobrze w tej kwestii współpracują. No, naprawdę wzorowa współpraca. I między innymi te są pewne deklaracje na rok następny, ale to oczywiście życie nam pokaże, jak to wszystko się będzie układało. Bo też podejrzewam, że gmina składa wnioski swoje, czy też FOP, czy też Fundusz Dróg Samorządowych.
Uchwała budżetowa Powiatu Gostynińskiego na rok 2021 nr 23 na 143 2020 Rady Powiatu Gostynińskiego z dnia 29 grudnia 2020. Na podstawie artykułu 12 punkt 5 ustawy o samorządzie powiatowym oraz artykułu 211, artykułu 212, 214, 215, 217, 235, 236, 237, 239, 258, artykuł 264 Ustawy o finansach publicznych. Rada Powiatu uchwala co następuje. Dochody, paragraf pierwszy. Dochody budżetu powiatu w wysokości 67 096 466 zł po przecinku 93, w tym podpunkt pierwszy dochody bieżące w kwocie 64 243 742 zł po przecinku 27. Podpunkt drugi dochody majątkowe w wysokości 2 852 724 zł po przecinku 66, zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wydatki budżetu powiatu o łącznej kwocie 68 496 466 zł po przecinku 93, w tym po pierwsze wydatki bieżące w kwocie 64 240 063 zł po przecinku 88, po drugie wydatki majątkowe w kwocie 4 256 403 zł po przecinku 05, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wydatki budżetu powiatu na zadania inwestycyjne na 2021 rok nieobjęte wykazem przedsięwzięć wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Punkt pierwszy. Różnica między dochodami a wydatkami stanowi deficyt budżetowy w kwocie 1 400 000 zł, który zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z kredytu w wysokości 1 400 000 zł. Punkt drugi. Przychody budżetu w kwocie 1 973 323 zł przeznacza się na rozchody w wysokości 573 323 zł. To jest spłata wcześniej zaciągniętego kredytu w wysokości 573 323 zł oraz pokrycie deficytu w wysokości 1 400 000 zł. Punkt trzeci. Przychody budżetu w wysokości 1 973 323 zł. Rozchody budżetu w wysokości 573 323 zł zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Limit zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek zaciąganych na po pierwsze sfinansowanie przejściowego deficytu budżetu w kwocie 500 tysięcy złotych, drugie sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie 1 400 000 złotych, po trzecie spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu zaciągniętego kredytu w wysokości 573 323 zł. Paragraf 6. Punkt pierwszy. Rezerwę ogólną w wysokości 305 tysięcy złotych. Po drugie, rezerwę celową na realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego w wysokości 95 tysięcy złotych. Paragraf 7. Punkt pierwszy. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zleconych odrębnymi ustawami zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań realizowanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego zgodnie z załącznikiem nr 6 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań wykonywanych na mocy porozumień z organami administracji rządowej zgodnie z załącznikiem nr 11 do niniejszej uchwały. Paragraf 8. Po pierwsze, punkt pierwszy. Dotacje podmiotowe dla warsztatów terapii zajęciowej w wysokości 96 426 zł po przecinku 67 zgodnie z załącznikiem nr 7 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Dotacje celowe dla podmiotów zaliczanych do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem nr 8 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Dotacje celowe dla podmiotów niezaliczanych do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem nr 9 do niniejszej uchwały. Paragraf 9. Plan dochodów, rachunku dochodów oraz wydatków nimi sfinansowanych zgodnie z załącznikiem nr 10 do niniejszej uchwały. Paragraf 10. Ustala się dochody z opłat i kar za korzystanie ze środowiska w kwocie 25 tysięcy złotych oraz wydatki w kwocie 25 tysięcy złotych na realizację zadań wynikających z ustawy Prawo ochrony środowiska. Paragraf 11. Upoważnia się Zarząd Powiatu do, po pierwsze, zaciągania kredytów i pożyczek na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu do wysokości 500 tysięcy złotych. Po drugie, lokowanie wolnych środków budżetowych na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu powiatu. Po trzecie, dokonywania zmian w ramach działów w planie wydatków na uposażenia i wynagrodzenia ze stosunku pracy. Po czwarte, dokonywania zmian w ramach działów w planie rocznych zadań inwestycyjnych bez możliwości wprowadzenia nowych zadań i rezygnacji z zadań przyjętych. Paragraf 12. Uzasadnienie do przyjętych wartości stanowi załącznik nr 12 do niniejszej uchwały. Paragraf 13. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Gostynińskiego. Paragraf 14. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2021 roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego oraz na tablicy ogłoszeń Starostwa Powiatowego.
Bardzo uprzejmie proszę Państwa radnych, głosujemy za, przeciw bądź wstrzymujemy się za podjęciem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw bądź wstrzymuje się, aby nacisnął odpowiedni przycisk, poproszę.